Cześć, hej, witajcie, jestem Tobi, dzisiaj kolejny odcinek serii Brawl Stars. Dzisiaj będziemy sobie oceniali mapki konkursowe i będziemy ogólnie sprawdzali, jakie pomysły mają ogólnie użytkownicy Brawl Stars. I ogólnie jestem ciekawy, jak będą wyglądały te mapki. Będziemy też je oceniali, dając łapeczkę w górę, jak mi się naprawdę spodoba. I ogólnie będę szukał takich najlepszych, najlepiej skonstruowanych mapek. Ogólnie nawet sam ostatnio robiłem mapy i wiem, że to się robi dosyć długo, to jest naprawdę czasochłonne, więc podziwiam osoby, które naprawdę robią takie mapy. Potem się bardzo fajnie, przyjemnie w nie gra. Biorę sobie Tarę, bo mam akurat na niej zadanie. No i zagramy sobie na nagrodzie. I zobaczcie, pierwsza mapa jest dosyć fajna, jest taka cała w tych skrzynkach. To ogólnie jest nagroda, tak? Bo dzisiaj mamy kategorię nagrody. Wygląda naprawdę dosyć spoko ta mapa. Są takie teleportery, że można się teleportować tam. Okej, więc zobaczcie, jaka jest fajna sytuacja. I mamy na razie remis i tutaj ogólnie musimy mocno walczyć. Mam nadzieję, że ta No i niestety, o, wygraliśmy, udało nam się zwyciężyć. Szczerze to mi się aż tak bardzo nie podobało, nie była jakaś mega ciekawa. Okej, więc mamy kolejną mapę. O. I ona jest ogólnie dosyć taka, że są dwa takie ogromne jeziora, są takie wyrzutnie, więc można sobie tutaj wskoczyć. Ale zobaczcie, robimy sobie też zadanko. Ogólnie mapa mi się dosyć podobała, ale ja nie wiem, czy jak się da łapkę w górę, to chyba nie grasz nadal na tej mapie. Możliwe, że to tak jest. Więc ja chyba niestety będę musiał ciągle dawać łapki w dół, żebym grał na różnych mapach. Więc mamy tutaj ogólnie całą mapkę skrzynek. Tutaj ogólnie ładnie widać, że Sprout to naprawdę dobra postać na tą mapę, bo bardzo ładnie może raszować wszystkich. Okej, spróbuję sobie tutaj zniszczyć może tą Rosę. Zobaczcie, co zrobię. Oni niestety wygrywają aż 9 gwiazdkami, więc musimy to zaraz nadrobić. Okej, tutaj ten Sprout lekko mnie raszuje. I udało mi się, jest. Zobaczcie, ile gwiazdek zdobyliśmy. O, udało mi się zniszczyć tego Sprouta. I niestety ta Bea mnie zlikwidowała, ale aż bardzo dużo dostałem gwiazdek za tą Bea, więc to mi się opłacało. No i tutaj sobie czekamy. Nawet dobry jest Barley i Sprout, takie postacie z rzucaniem, bo mogą ruszować tych po drugiej stronie. Oni nie mogą cię w ogóle zaatakować. O nie, muszę uciekać.
Tylko mam nadzieję, żeby Rosa tu się nie przeleportowała. Tak może też być. Okej, więc sobie skaczymy. Więc ogólnie mapkę oceniam na plus. Podoba mi się bardzo. Teleportujemy się ciągle. O, i sobie ładnie zraszujemy tą Rosę. A, nie potrzebujemy ulta, ale i tak już jest koniec, więc to nieważne. Okej, więc ładnie wygraliśmy. Mapkę oceniam na plus. Była taka, no wiecie, ogólnie dzisiejsza kategoria to jest nagroda. No i już zrobiliśmy akurat zadanko na tarze. Jest dosyć dobry na tą mapkę, bo może ładnie innych raszować, tak z bliska. Trochę jak szylka. Okej, więc tutaj mamy Sprouta, już po nim pewnie. O, i na dwa hity. Ale ładnie. Ogólnie mapa jest taka, no taka standardowa mapa, jak nawet Supercell tworzy. Nie ma w niej nic coś takiego super. Nie ma jakichś teleporterów, tutaj po prostu są takie jeziorka. Okej, więc kolejna mapa też wygląda dosyć spoko. Jest ona cała taka jakby w krzakach, jest takie jakby 1 versus 1, ale można zawsze uciec przed osobą. Jak na przykład, nie wiem, jesteś Barleyem, czy tu jest Dary i możesz zawsze sobie skoczyć, żeby od niego uciec. Okej, więc ja tutaj sobie tyle... Okej, więc czekam, aż mi się odrodzi OP i zaraz tam skoczę. Okej. O nie, użyłam ulta. Prawie go zniszczyłem. Zostało mu 166 HP tylko. Zostawcie subika z dzwoneczkiem. Widzimy się w następnym odcinku.